Abuk zero zero dwa z klanu Karp. Karp wigilijny, proszę bardzo. No i zobaczymy teraz, panie Abuk, czy dobry z ciebie kliker, czy jesteś godny yy, klikania, czy jesteś tak dobry jak ja przed chwilą. Ej, nie trafiłeś w niego, nie celowałeś w niego, a prawie weszło. <laughs> Dobry początek. To wejdzie? Nie, nie wejdzie. Ej, w ogóle niecelny ten twój lewk. <laughs> Nie, nie leci tam, gdzie mierzysz. Nie leci tam, gdzie mierzysz. To jest ta taka szparka, no. O, w Bedara może ładnie wejść. Ładnie może w niego wejść. On ma słaby pancerz. To może być czterysta, ale zależy gdzie wejdzie. sto będzie. No, widziałem, że sto. Słabo leciało. Musiałbyś go trafić um, w kadłub, a teraz go trafiasz w gąski. Teraz to w ogóle <laughs> nie trafiasz. Bardziej w bok albo w tył. Teraz wejdzie za więcej, coś czuję. Teraz będzie trzysta. Teraz będzie trzysta. trzysta pięćdziesiąt. trzysta trzydzieści pięć, no. Tak czułem. Teraz nie wejdzie. Teraz wejdzie. Teraz nie wejdzie. To nie wejdzie raczej. No, to nie wejdzie. Teraz... No, słabo. No, wiedziałem, że nie wejdzie. Słabo, słabo, słabo. Teraz może wejdzie. No, w czołg w wodzie bardzo łatwo jest trafić. Próbujesz pomóc koledze, ale twój kolega to już się zabił sam, jadąc tutaj. O, sto szesnaście. Kurde, kalafior. Ej, no powinieneś naprawdę to wykorzystać, taką szansę. Kurde! Nie przebiłeś w tył D S P Z Inch? Masakra. O, Arta ci go ukradła. Sojusznicza. No niestety. Pepek Official, dziękuję za to, że wysłałeś powtórkę, ale ja nie zbieram powtórek. Pozdrawiam ciebie, telewizja Play Now. Nie kupiłem golda i dlatego takie kalafiory, Abuk. No to widzisz. Wiesz co robić. Krystian, studenci pozdrawiają. Pozdrawiamy.
No powiem tak, że tutaj gold się prosi, żeby zadawać. <gasps> Spenetrowałeś go! czterysta kurde trzydzieści sześć. Myślałem, że to wejdzie za sto. O, weszło. Ciekawe za ile. Ale w A T dwa to raczej słabo. Non-stop arta, Agnieszka. No to nie moja wina, że widz tu wymyśli powtórkę na arcie. Do niego pretensje. A ja, że zagrałem artą, nie miałem wyboru. Musi być odcinek live'a o trollach. No to arta jest trollem. Więc jedno musiałem zagrać, no. Strasznie słabo wchodzi w A T dwa hack. Karton, no niestety nie ocenię ci konta. Nie oceniam z czatu kont. Arty na dziesiątym tierze mogłyby tak często strzelać Lola. Nie, kurde, oby nie. Ja się śmieję, jak ja gram Artą, ale nie chciałbym, żeby arty były lepsze. Ja bym nie chciał. Przynajmniej fajne jest w tej arcie to, że non-stop się widzi coś, co, coś, coś się dzieje, jest akcja, no bo nie ma tej nudy na przodowanie. Tu przodowanie jest za szybkie w sumie. To jest trochę jak taki karabin maszynowy. Nie zdążysz skupić, a już masz pocisk. Tak jest na Churchillu. Ej, ty go spaliłeś? Ej, ty go spaliłeś żywcem? Jeżeli tak, od razu ci mówię, że ja cię raportuję. Raportuję ci w tym momencie, kurna, no. No co to ma być? No czemu ty podpalasz ludzi? A może nie miał ubezpieczenia? O C no to musi mieć, ale czy ma, miał A C? Myślicie, że A C miał? Pokryją mu to? Mi się wydaje, że nie miał A C. Mi się wydaje, że tylko O C miał. No niestety. Kolega będzie miał problem teraz. Będzie miał poważny problem. To nie wejdzie. Aha! Dobra, wiecie co? Ta bitwa jest oszukana. Yy, od razu podaję nick abuk zero zero dwa do yy, zapisania, moi drodzy, tego artylerzystę macie. Zanotujcie go i wyślijcie mu soczyste pozdrowienia, jak będzie grał czołgiem. Za karę za to klikanie. Abuk, to takie serdeczne <laughs> pozdrowienia dla ciebie. Żeby widzowie cię zapamiętali z twojej najlepszej strony, z klikania lewkiem. O! No jak to wejdzie?
No w Churchilla to słabo wejdzie. Churchill ma za dobry pancerz. On ze sto pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt. No, nawet nie weszło. Yy, Maxu, czemu mi nie działa X V M? Może dlatego, że nie aktywowałeś na stronie X V M. Albo używasz Anonymizera. Wikio the Player, kupiłem sobie boka. I ty się chwalisz, ale chwalisz się czy żalisz, bo wiesz, ja na to różnie patrzę. <laughs> Cześć, Czesia. Kurde, zacząłeś trafiać za dużo coś. Za dużo koledze wchodzi, no musisz podjechać, zasięgu nie masz. A multi zapuść włosy. Ja prędzej będę łysy, niż będę miał włosy. Długie. O. Gdyby nie misje, to nie grałbym Artą wcale, Wojciech. I takich ludzi jak ty szanuję. Jesteście najlepszymi ludźmi w świecie WOTA. No tylko lepsi są ci, co w ogóle nie grają. Oni są najlepsi. No niestety, kurde. Prawie. O. We wrak. No i koniec. Bitewka kończy się wynikiem trzech tysięcy stu siedemdziesięciu sześciu uszkodzeń. I to nie jest M K, tylko pierwsza klasa. Szkoda. Szkoda trochę.